Cześć. Virgin Suicides. Jak opisać ten czas, który wraca falą, jakby ktoś cisnął wodę ogryzkiem? Ten czas bierze imię od białych podkolanówek i lata. Oddech po owocu nie ma nazwy, ale wiemy, co przypomina. Koleżanki mówią, to już czas pierwszego stanika. Jak go założysz, etap drugi, palcówka. Nie potrzeba nam chłopca. Jesteśmy ciało ciężkie, znajome. Umiemy śpiewać samym językiem. Wenuski. Wejście na ośkę jest wąskie. Jeden prześwit między drzewami. Nie da się inaczej, trzeba właśnie tędy, zajść nasz teren od boku. Tej wiosny wszystko kwitnie w kolorach brudnego różu. Chłopcy z blokowisk odwracają wzrok. Śmiejemy się z ich spuszczonych głów.
Pętla. Nikt się z nami nie równa w Summertime Sadness z gardła do gardła. My dziewczyny myślimy o tym, co na nasze podobieństwo. Znowu jest. Ogień, który nie gaśnie i nie spopiela. Nieruchoma ściana podwórka, poplątane włosy. Wieczory zachodzą sińcami, rośnie w nas niepokój. Znowu jest sierpień. Koncept. Głód. Co burzy nam krew, wyznacza napięcie skóry. Jeszcze nie wszystko się zbudziło, jeszcze jabłka kwaśne i twarde. Za domem palimy szlugi jak marzannę w złamanym ujściu rzeki. Pryszczate szczupaki wychylają głowy, opuszczają wnęki. Nie wiemy, co je tu przyciąga. Mater Noctis nasza jest. Czujecie, jak wilgotna wrzyna się? Pisanie na wdechu, pisanie o kształcie. Wschodzi na czterech nogach, twarde gruszki toczy po ciele. Ustawka. Brzuch lipca, rozcinaj powoli. Bezruch, bezduch, śmierdzi rozgrzanym asfaltem i potem. Wszystko ciągnie do cienia, tam rozgrywa się miasto. W bramie wołają na nas. Zakryj kolano, odsłoń kolano. Daj. Pierwsze brzydkie słowa zbieramy jak czereśnie. Najpierw obrót pestki na języku, potem wystrzał. Kartka w śpiewniku, luzem. Śmierć ma dzisiaj dobrą widoczność. Zbieramy się tłumnie przed blokiem, a zgniłe jabłka zanoszą modły, przewrócone na brzuch jak puenta. Jesteśmy blisko, wpuszczamy się dalej. Jak łatwo to zwęszyć. Olbrzymki przynoszą nam na barkach noc.
Syreny drugie. Osiedlem idzie fala, rozbija się o kant żebra. Córki wzbierają, trzymają w pyskach pieśń dwoma zębami, tym i tym. Przypływ. Czuć ich na klatce, zapach sali gimnastycznej i gumy. Czy tak powstaje pierwszy strach? Zaśpiewany na głos, pęka jak pęcherzyk. Robimy to tylko dla zabawy. Brudzimy język, podkręcamy strumień. Napięcie łuski w dole. Podziemne przybiera. Piach w zębach i skarpetkach nosimy jak przymierze z lądem. W całej reszcie stacjonuje ocean. Oddychamy na pamięć. Jesteśmy spod znaku śliny. Dłużą się dni, ich purpurowa nuda. Dłuży się sen, który nie chce siąść. Jest jak śliskie miejsce po oderwaniu strupka. Morska łuska. Wnętrzarki. Do wybrania teren, w którym złożymy ciężar. Dziura w kostce brukowej, oczko benzyny w kałuży, pępek do wewnątrz. Pozostaje rozgryźć ampułkę różową jak miejsce pod kolanem. Rozgryźć wiersz, zanim ten przestanie mówić. Rozgryźć wreszcie język czerwony od zagryzania. Zanim ławica ust przejęła mowę, byłyśmy tam, jak przecinki, kropki, wykrzykniki. Niesiemy swój bagaż przez niestrzeżone. Ze środka studni coś woła. W dole jest miejsce. Moczymy w nim palce. Skłot, łobuziary. To kończy się tam, gdzie stromo w dół. Popołudnie wypełniamy jak brzuchy. Mamy w sobie traumę drzew, trzęsawisko bloków. Wymiana, spojrzenie za łezkę. Smutek zaprzecza naszym ruchom. Smutek wyławia się z ciała. To on, mała szprota. Ciągnie, staje się. Znacie to? Lizanie szorstkiej powierzchni, aż ciemne w końcu zmięknie.
Jazda. Czytają z naszych czuł, strata, kiedy chłopcy ćwiczą przejmowanie podwórka, wbijają nas w glebę jak słupy. Nie wiedzą, że przejmujemy ten obraz, rozbijamy o biodro. Nasz kolor? Fuksja, tkanka, skrzep. Lato ma miejsce pod kolanem. Migawka zatrzymuje powietrze. Należy nadać znaczenie, a potem ściąć je. Okrążenia. Remake. Seria następujących po sobie obrazów i dźwięków. Las włazi armią cykad i zapętla popołudnia. Jak wyjść poza obszar języka uderzającego w bęben? Coś tu było na długo przed, a teraz prowadzi nasze stopy na dwór. Zagrożenie. Triggerem jest obstawiony trzepak, centrum świata, przystań okna. Nie ma tu miejsca na inne wiersze. Las otwiera się jak stare cielsko. Idziemy w slow-mo. Pochód złożony z ciał i iglaków, który śni o targaniu i targa śniąc. Taszczymy więc ciężkie głowy, brodząc w tym popaszki. Każde my będzie niosło się dalej dookoła tej osi, która kołysze biodrami, aż w końcu coś w sposobie kołysania zapyta, dokąd prowadzą wszystkie dni czerwcowe. Wtedy lato trwało zawsze. Sąsiedzi wychodzą z domu, my wszystkie idziemy patrzeć. Z ogrodu widać całą drogę, dwa domy, dalej zbity las. Powietrze pachnie jednym z wielu początków. Jest wieczór. Każde skrzypnięcie furtki płoszy ptaki. Od zimna sztywnieją nam sutki, zaczynają przypominać o sobie. Nie mówimy tego głośno. Patrzymy za ruchem ptaków, patrzymy w domy i w las. Jakbyśmy były pierwszą ciemnością tego lata. Dzięki.